Tak jak dawniej na zwykłych? No w sumie to ma to sens. No ma to sens, to ziomek napisał. Ale turbo i tak biorę, bo nie chce mi się zmieniać już. No dobra, pamiętam, że swojego czasu wręcz KW3 była tak samo jak jest ISK zwykła, nie? ISK też była przecież bardziej popularna w sumie chyba niż KW3. Ja pamiętam, że tych IS-ek kiedyś jeździło na prawo i lewo, ale nie jeździło na takim wyposażeniu, panie? Na jakim? Nie miałeś wentylacji dosyłacza? Nie miałeś wentylacji dosyłacza? Turbo wziąłem tylko i wyłącznie dlatego, że nie chciało mi się zmieniać, przykro mi. Musisz z tym żyć. Ta 29 przecież też jeździło bardzo dużo. Nadal jeździ, bo ludzie lubią grać T29, ludzie lubią grać i sami zwykłymi. Ludzie lubią takie maszyny. A my tam podjedziemy czymś, czy nie? Czy wszyscy jedziecie dostać od T29? A, okej, rozumiem. O, ale to ma celownik Boży. Hu. Prawie, prawie kill, prawie kill. Dobra, zróbmy... Dobra, mam pomysł. Żeby się nie rzucać po tierach, zróbmy kilka siódemek. Szóstki sobie zostawimy na sam koniec. A czemu te wszystkie moje ziomki jadą w jedną stronę? To chyba nie mogę tutaj jechać, co? Czy mogę? Nie. No nie powinienem tutaj jechać. Chyba się cofniemy, co? I zagramy Mordor. Albo wiecie co? Wywalone. Ale to jest niemobilne, jak to słabo skręca. Chodźcie, ziomeczki, no po co będziecie tam we czterech snajpić, jak możecie podjechać tutaj? No ziomeczki moje to chyba nie bardzo wiedzą, że mogą podjechać, nie? Ale jestem mamucim czołgiem. Dobra, jadę się wyjebać, widzowie, bo nie chce mi się tego grać. No zobaczcie, co oni robią. No. Nie chce mi się. Będę czekał tutaj 5 lat. Wciskamy W, jedziemy sobie zginąć, idziemy na jakąś sensowną siódemkę. E25 chciałem pograć bardzo. Jest pusto wszędzie? Co oni robią w tych grach? No serio, co oni robią w tych grach? Tam nikogo nie ma, okej. A to szybko ładuje nawet, nie? Jak na taką alfę, czy nie? Na tym tierze. Tutaj nikogo nie ma, rozumiecie to? <coughs> Dobra, jadę. Jadę sam puszować flankę. Będzie kozak. A możecie wcisnąć W, nie? Tutaj nic nie ma, ziomki. Jak im dam 5 razy SOS, to myślicie, że przyjadą, czy nie?
Bo będę im spamował SOS non stop. Gdzie jest ten Hellcat? O kurde. Ziomeczek sobie tutaj stoi. O kurde, tam snajpi jakiś chatek. Piękna sprawa, piękna sprawa. Gdzie on jedzie tym Hellcatem? Bo ja nie wiem. Gdzie on jedzie? A to moje ziomeczki stoją. Czy ja mogę wyjść z tej gry? Przysięgam. Czy ja mogę wyjść z tej gry, bo nie widzę powodu, żeby to grać. Przepraszam. Ja nie rozumiem. Ja nie rozumiem. To są jakieś... To mnie NPC rzuciło, czy co? Nie ma W na klawiaturze? Nie dali, czy co? Nie kumam tego. Jadę się rozwalić. Trzymajcie się, widzowie, fajnie się grało. Weź mi daj penę. Dzięki. Nie umiesz? Okej, nie przejmuj się. Przejmuj się, ja się już obracam. Już cię będę tyrał. Nie bój się, nie bój się. Aj, no bez kitu. Ci ludzie dalej stoją, nie? No podjedź sobie tutaj, ziomku. Nie kumam. Naprawdę nie kumam tych ludzi, nie? Ale to jest bestia ten czołg, Jesus. Ale mam pogchamp czołg. Świetny jest. Taki duży, taki mamuci. Jak dla mnie bomba, ja lubię takie czołgi. Bez kitu, ja lubię takie czołgi, ziomeczki. Naprawdę lubię takie maszyny. No panowie, jeszcze trzeba byłoby przebijać. Kurde. Problem jest. On mnie tutaj po farmie, nie? A gorsze jest to, że dostałem tę penę od Jacksona. To mnie bolało. Powinienem przeżyć jego jeszcze jedną pestkę, nie? Po ile to strzelało? Czy nie przeżyję? Przeżyję, super. Ekstra. Totalna bestia. Piękna maszynka. Szkoda tylko, że nie mam HP. Nie mogłem się już cofnąć na fajną pozycję do grania na wieżę. Niestety nie wyszło. No ale i tak, i tak. Damage'a trochę zrobiliśmy. Czy ja w ogóle muszę jechać na prawo? Czy to mnie w ogóle interesuje? Czy ja nie mogę się wychylić i dać w Leo? Chciałbym, żeby ktoś mi tego Jacksona wyjął. Wtedy jak ktoś mi wyjmie Jacksona, to mogę sobie przejechać dalej. Ten Leo jest zupełnie nieistotny w tym momencie.
Ja myślałem, że to tylko ja mam dostęp do golda na tych tierach, a tu proszę, jak oszukują. Na moduły nie ma, ale na golda to ma, tak? Okej, ciekawe. No to też jest fajnie. To jest akurat spoko, że ludzie się nauczyli, że strzelanie z golda to nic złego i kiedy musisz strzelać golda, to strzelasz z golda, żeby cokolwiek przebić. To akurat duży plus. Że świadomość ludzi po prostu wzrosła na tyle, że już nie czekają. Ale ten Hellcat tam puszował, ulala. Myślicie, że oni ciągle grają górę, czy nie? Sprawdźmy. Nie. Tak. Tak, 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 tak. Nie. Nie weszło. No dobra, został Leo, ale widzieliśmy, że ten Leo to HP nie miał, nie? Snapik? Bomba. Ej, jak to sieka w ogóle? A to naprawdę fajnie sieka. TKW3, słuchajcie. No, wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach ciągle jesteś w stanie się odnaleźć taką KW trójką. Mam wrażenie, że nie boli cię tak jak niektórych czołgów, nie wiem, chociażby na przykład na 9. tierze, czy na 8. tierze. No dobra, taką KW czwóreczką sobie pograliśmy, trochę pomarudziliśmy, zrobiliśmy 2700. No szaleństwo totalne. Jakie jeszcze były czołgi? No proszę bardzo, to chyba już jest jeden z bardziej oldschoolowych czołgów. Nie zmieniam modułów, bo mi się nie chce, sorki. Nie dało dobrej mapy. Niestety nie dało dobrej mapy, jest to tragiczna mapa na 25. Wszędzie wąskie przesmyki, korydory, ale możemy tym zagrać pod spota. Gramy typowo oldschoolowymi czołgami sprzed wieków, ok? Weźmy się dzisiaj za siódemki i być może ósemki. Jutro zrobimy dziewiątki i może dziesiątki. Zobaczymy, jak to czasowo nam będzie wyglądało. Jeszcze szóstki wypadałoby zrobić niektóre, nie? Nie wiem, czy wiecie, ale kiedyś bardzo popularnym czołgiem, na przykład na SH6, to były Cromwelle i Type 64, nie? Przecież Cromwell i Type 64 to były takie podstawowe czołgi do grania SH6. No ale potem wyszły Type'y i wszyscy o tym zapomnieli. Ja mam wrażenie, że mam lepsze spotowanko niż ten ziomek. Tak mi się wydaje. Chłopcy odcinę robią. Czemu to nie weszło? Aha. Fajnie się grało, ziomek? Świetny wjazd. Wjazd i wyjazd. Dwa w jednym zrobił. Dwa w jednym zrobił wariacik. Dobra, sprawdźmy, czy tutaj nikogo nie ma, nikogo nie ma. Elegancko. Ej, a jakbym sobie podjechał tędy? Mam ochotę sobie podjechać tędy. Stawmy się tutaj.
Żebyśmy mieli bicie na tego zioma. Ja go sklepnę trochę. Mam przed sobą tyle drzewek, to drugie drzewko, które widzicie, daje mi zajebiście dużo kamo. Przez to on niestety nie jest w stanie mnie spotnąć. No i Anluko. No i sobie trzymacie lewy tym czołgiem, nie? To jest taka maszynka, która potrafi trzymać lewy i musicie sobie jak chcecie. Nie wiem tylko czemu...
Widzę, Adasiu, że wyciągnąłeś TDK z Broken Camo.
Tak. Gram widzom czołgami, które kiedyś tam sobie królowały w matchmakingu.
No widziałem i słyszałem.
To co za mamuciki jadą, a ja dostanę spota, to mam minus, nie?
Także no jutro, najpóźniej pojutrze pokażą się zestawy na luty, bo będę miał trochę do opisania na początku artykułu.
Trudno. Trudno, zginiemy za to.
A później poniżej będą listy, bo nie ukrywam, że sam jestem zaskoczony teraz, jak kleję.
Trudno.
Dlatego, że na skutek tych premier świeżych, jak i obniżek,
No nie mogę tak stać do tego challengera. Ten lajcik mi tego nie spotuje.
to na półce cenowej tej najniższej wręcz, niemalże, bo tu mówię o zestawach za 3-4 tysiące mniej więcej, Nvidia ma odpowiednika cenowego dla AMD.
Kocik. Okej.
Czego nie było. Z drugiej strony jest bita po głowie straszliwie w tym momencie, jeśli chodzi o poziom cenowy 5000. Dlatego, że Radeon RX 7900 GR staniał do takiego poziomu, że kosztuje tyle samo co 4070.
Wow, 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 it's very nice.
A jest to karta jednak wielokrotnie wydajniejsza.
Siema Klaudyna, dzięki za rajda. Gdyby ten lajcik tak nie spierdzielił mi tej gry, to byłoby zajebiście. Jedyne co musiał zrobić, to tam stać. Jedyne co musiał zrobić, to tam stać i spotować to. Byśmy sobie to przepchnęli i ci dwaj goście później by się wywalili, no ale trudno. Te 29 kiedyś było OP, no mi się wydaje, że
Bo IS siódmotierowy jest dalej OP.
słuchajcie, wydaje mi się, że te 29 jest strasznie mocne. Pomimo tego nerfu działa. Musicie sobie zrobić jedną rzecz.
No jest mocne.
Musicie, kochani, zmienić działo. Zmieniacie sobie działko na te, co bije po 240, nie to, co bije po 320. Wchodzicie do bitwy, rzucę wam dziewiątki, jesteście niezadowoleni i rzucę wam BZ. No trudno, tchu glifę się mówi. Tak, te 29 w ogóle zrobimy sobie taki... Od jutra zaczniemy. Od jutra zaczniemy, dzisiaj nie, więc dzisiaj już tak średnio mam siły, żeby gadać. Ale od jutra możemy sobie zacząć, zrobimy sobie czołgi legendy. Jakie są czołgi legendy T92, E25? Co tam jeszcze jest? AMX 50-100 może być czołgiem legendą? Nie wiem.
Oj, nie wiem, ja jestem noga, jeśli chodzi o to, także ja ci nie podpowiem.
A no ja mam kilka pomysłów na fajnych na serię, to jest jeden z nich, trochę się wysprzęgliłem, trudno. No, Hecer też, tak, jak najbardziej.
On teraz nerfa dostał niedawno, także akurat
T50, T30, no ale T30 ciężko tutaj już nam wpisać, nie?
obiekt 283?
283 obiekt? Co ty gadasz?
Tfu, 263, no to, nie 283, 263.
Nie wiem, czy obiekt 263 można nazwać legendą, nie? Ciężko. To oni mają pusty mordor. Tak, już się wycofuję, bo chcesz zająć tego spota. Już, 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 już na pewno. Już, już to robi, ziomek.
User left your channel.
Spierdalaj, no ziomek, ty jesteś jebnięty? Ty chłop legitnie stąd jedzie i mi pinga, żebym się wycofał, bo on chce tu grać. Czujecie typa? Fajne masz odklejki, ziomeczku. Co, będziesz mnie wypychał teraz? Dawaj, nie? O, szkoda. <laughs> Ale szkoda mi tego wafla, co? O, nie da się tego nigdzie przebić, Anluko. Beka z bezety. A ten wafel pikuje tylko wtedy, kiedy strzelę, rozumiecie to? On się odbił już 4 strzałami. Beka. Again on my own. Jutro możemy sobie tak pograć, nie ma problemu. <clears throat> Może sobie coś ponagrywam nawet, bo dzisiaj to nie ma jak. Ty, no w sumie mógłbym. Banery bym pozdejmował na jutro. Nie głupie, nie głupie. Możemy tak zrobić, jak chcecie. Z pełnym oczywiście omówieniem i tak dalej, i tak dalej. To działko jest lepsze niż ta 320, szczerze. Wiecie, jak to działko? <laughs> Ej, on się chyba piątą pestką odbił. On się legitnie piątą pestką. U, jak Pantera dwójka, tak. Oj tak, definitywnie tak. Jak Pantera dwójeczka była kiedyś niesamowita. Tylko że w dzisiejszych realiach Ferdek jest lepszy. Szóstą pestką się odbił. Przecież ten ziomek zaraz nie wytrzyma, nie? Rozumiecie to? 6 razy waflem odbić się od 7. tieru?
7 razy? Ale to jest ultimate troll. 7 razy się odbić waflem. Od 7 tieru. Jak Tiger 8-8, tak. Ty, Haku? Haku, a da się zrobić jakiegoś pula na czołgi, na którego ludzie by głosowali? No tak się zastanawiam, czy bierzemy to z łapanki, czy robimy coś bardziej sensownego, ale my nie mamy chyba dostępu do żadnego takiego narzędzia, które by nam wydawało wszystkie tanki, nie? Problem. <coughs> Beka. Robię ten kawałek. Mogę przejechać? Czy będziesz stał? Mogę przejechać? Dzięki. No. Word up. Nie no, ten czołg ciągle jest taką maszyną, która potrafi zrobić dużo dymka w przedziwnych momentach bitwy. Nie? Ciągle jest czołg, którym możesz zajebiście nafarmić. On ma chyba te duże działo, co? Z PPK mi dał, to chyba ma te duże działo, dobra, to go kładziemy. Czy mi się wydawało, czy ten wafel jeszcze nie dał mi żadnej pechy? A on mi jeszcze nie dał żadnej pechy. Ale się musiał tam no po prostu musiał się tam ugotować, nie? <laughs> Ten chłop musiał być tak ugotowany. Nie była to idealna bitka, ale ciężko tutaj było robić damage. Ile odbiliśmy w ogóle? <laughs> Zablokowane uszkodzenia przez pancerz 4200. Chryste panie, jakie to jest głupie. Jakie to jest durne.